Czterdzieste derby Tarnowa przeszły do historii. Unia Tarnów pokonała Tarnowie cztery do zera. Bramki dla Jaskółek zdobyli Drozdowicz, Biały, Bury i Zawrzykraj. Unia zdecydowanie lepiej prezentowała się na boisku.
Mieliśmy jedną bramce po błędzie obrońcy. No jak na razie próbujemy wymęczyć trochę rywala, bo widać, że troszeczkę niektórzy zawodnicy zestresowani, trochę gubimy tych piłek, ale wydaje mi się, że w drugiej połowie trochę więcej padnie bramek i będzie wysokie zwycięstwo.
Szansa tymczasem dla Jaskółek, są już w polu karnym.
To na pewno nie pomoże.
Zawrzykraj oddał piłkę do kolegi, strzał i mamy dwa do zera. Prowadzenie Tarnowskiej Unii w meczu finału Pucharu Polski na szczeblu Okręgu Tarnowskiego. No i to jest naprawdę bardzo ładne uderzenie. Drozdowicz tymczasem w pole karne, strzał trzy do zera. Prowadzenie Unii Tarnów w spotkaniu finału Pucharu Polski z Tarnowią. Tym razem uderzenie głową bardzo skutecznie zakończone w tej akcji. Może teraz dośrodkowanie w pole karne. No i jest uderzenie i to jest bramka!
I mamy bramkę.
Mecz derbowy, bardzo, bardzo się cieszę, że go wygraliśmy. Dużą różnicą goli. Myślę, że cały czas mieliśmy kontrolę nad meczem. Przeciwnik sobie nie stworzył praktycznie żadnej sytuacji. Cieszą cztery bramki i mam nadzieję, że, że teraz w lidze będzie, będzie podobnie.
Wynik mógłby być bardziej bliski remisu, gdyby nie głupia czerwona kartka Bartka Krużla. Wydaje mi się, że wynik byłby nie aż, nie aż tak, nie aż tak, przepraszam, wysoki.
Kartkę czerwoną. No i tym samym Bartłomiej Krużel opuszcza plac gry.
Na historycznym dla tarnowskiej piłki meczu nie brakowało emocji, zwłaszcza tych na trybunach. Po meczu zawodnik Tarnovii Piotr Boruch został kopnięty w twarz przez jednego z kibiców. Nie obyło się także bez palenia szalików i koszulek oraz rzucania racami na boisko. Cały mecz można obejrzeć na stronie imav T V. W piątek szóstego maja w Centrum Handlowym Gemini Park Tarnów odbędzie się oficjalne ważenie przed Polsat Boxing Night Tarnów. Obecni będą wszyscy bohaterowie gali, która już dzień później w sobotę siódmego maja odbędzie się w hali sportowo-widowiskowej Jaskółka. Piątkowe ważenie w strefie restauracyjnej galerii jest otwarte dla wszystkich kibiców. Początek zaplanowany jest na godzinę siedemnastą. Edyta Ropek musiała zrezygnować z udziału w drugiej edycji Pucharu Świata wspinaczki sportowej na czas. Powodem rezygnacji było nieoczekiwane zdarzenie w rodzinie. Jeśli tylko sytuacja na to pozwoli, zawodniczka planuje startować w kolejnych edycjach cyklu. Po pierwszej edycji Pucharu Świata Edyta Ropek plasuje się na szóstej pozycji w rankingu.